A jestem teraz koło stacji kolejowej w Żegiestowie, tak naprawdę na jej tyłach. Wyjeżdżam tutaj taką wąziutką uliczką i będę stąd wyjeżdżał na drogę wojewódzką 971, a następnie za przejazdem skręcał w lewo, czyli jechał w kierunku Żegiestowa Zdroju, czy też w kierunku Muszyny. Zwróćmy uwagę, że tutaj nie ma sygnalizacji świetlnej przed przejazdem. Przejazd otwarty. Ja się mimo wszystko upewniam, że tutaj znikąd nic mi nie nadjeżdża. No i teraz jadę w lewo. Bardzo uważnie oczywiście wszystko.
Prawa wolna.
Prawa wolna, lewa wolna, możemy wyjeżdżać. I jestem z powrotem na drodze 971.